Rozdział 16. Prawdziwej pociechy w samym tylko Bogu należy szukać.
Tego, czego mogę pragnąć lub o czym mogę myśleć ku swemu pocieszeniu, nie tutaj oczekuję, lecz w przyszłości. Gdybym nawet wszystkie pociechy świata sam jeden posiadał i gdybym mógł cieszyć się wszystkimi rozkoszami, pewne jest, że nie mogłyby trwać długo. Stąd też, duszo moja, nie mogłabyś być w pełni pocieszona, ani też doskonale orzeźwiona, jak tylko w Bogu, który pociesza ubogich i przyjmuje pokornych. Poczekaj troszeczkę, duszo moja, poczekaj na spełnienie się Bożej obietnicy, a będziesz miała obfitość wszystkich dóbr w niebie. Jeżeli pożądasz tych obecnych rzeczy w sposób zbyt nieuporządkowany, utracisz wieczne i niebieskie. Niech rzeczy doczesne będą w używaniu, a wieczne w pragnieniu. Nie możesz nasycić się jakimś dobrem doczesnym, bo nie jesteś stworzona do cieszenia się tymi rzeczami. Nawet gdybyś posiadała wszystkie dobra stworzone, nie mogłabyś być szczęśliwa i błogosławiona. W Bogu bowiem, który wszystkie rzeczy stworzył, trwa całe Twoje błogosławieństwo i szczęśliwość. Nie taka, jaką ją widzą i pochwalają głupi miłośnicy świata, lecz jakiej oczekują dobrzy wierni Chrystusa i jakiej przedsmak mają czasami ludzie duchowi i czystego serca, których przebywanie jest w niebiesiech. Marna i krótka wszelka ludzka pociecha. Błogosławiona i prawdziwa pociecha, która od wewnątrz od prawdy jest odbierana. Pobożny człowiek wszędzie z sobą niesie pocieszyciela swego, Jezusa. I mówi do Niego: bądź przy mnie, Panie Jezu, na każdym miejscu i w każdym czasie. Tę niech mam pociechę, że chętnie chcę być pozbawionym wszelkiej ludzkiej pociechy. A gdyby nie było Twojej pociechy, niech Twoja wola i słuszne próbowanie będzie mi za najwyższą pociechę. Nie będziesz się bowiem gniewał na wieki, ani też na wieki groził.